To takie prowizoryczne, tymczasowe zabezpieczenie, ale znając życie, jeżeli taka prowizorka się sprawdzi, zostanie na dłużej. Cześć, witam Was serdecznie, mam na imię Grzesiek i w dzisiejszym odcinku zapraszam do obejrzenia, w jaki sposób ustawiam konstrukcję na naszej młodej mini winnicy. Krzaki winogron już wysokie, na niektórych zawiązują się nawet ładne, pokaźne grona. Tak więc już chyba najwyższa pora, jeżeli nawet nie ostateczna, aby ustawić konstrukcję, czyli słupki, a następnie druty, na których będą się opierać łozy i młode latorośle. No, Safirka nasza trzy słupki już postawiła. Prawda, Safirka? Trzy słupki. Jeden, drugi i trzeci.
Słupki wkopane, druty rozciągnięte. Teraz jeszcze będę musiał te krzaczki winogron poprzyczepiać do tych rozciągniętych drutów. Trochę to trwało, dlatego że musiałem dokupić druty, a dlatego, że zmieniła się w międzyczasie koncepcja.
Słupki mają otwory, przez które planowałem początkowo puścić druty. Druty wtedy by szły pojedynczo. W międzyczasie jednak zobaczyłem na niektórych filmach takich już doświadczonych winiarzy, że te górne druty pomocnicze idą w parach, podwójnie. Pomyślałem, że to będzie jednak dobry pomysł i zostawiłem pojedyncze dwa druty nośne, tutaj poniżej, natomiast już te druty pomocnicze postanowiłem, że puszczę równolegle. Dlatego też odwróciłem słupki o 90 stopni, w otwory włożyłem śruby, założyłem nakrętki, dzięki temu te druty nie zjeżdżają na boki i puściłem równolegle. Wszystkie druty są ocynkowane. Druty nośne, te dwa na dole, mają grubość 3 mm, natomiast druty pomocnicze mają grubość 2,5 mm, z tym, że są one jeszcze dodatkowo powlekane i całość tego drutu wynosi 3,6 mm. Z tej strony są przymocowane do poprzecznych śrub, z drugiej strony są przymocowane do takich ściągaczy, dzięki którym będę mógł naciągać bądź też luzować w zależności od temperatury. Druty, jak widzicie, nie są jeszcze mocno naciągnięte, dlatego że teraz mamy 31 stopni Celsjusza w cieniu. Wiadomo, co temperatura robi z metalem i co się stanie z takimi drutami, kiedy taka temperatura spadnie. Pokażę Wam teraz, jak to z bliska wygląda na przykładzie tego środkowego szpaleru. Od dołu, proszę zobaczcie. Tutaj do śruby jest przymocowany jeden drut nośny, z drugiej strony drugi, 10 cm powyżej, ale wiadomo, że ta odległość będzie troszeczkę większa, 12-13 cm. Powinno być w domyśle idealnie 20 cm, no ale te otwory zdeterminowały, że będzie tutaj 12 cm. Proszę, aby mnie doświadczeni winiarze nie zjedli w komentarzach. 20 cm to nie 12, nie 13, no ale trudno, już nie chciałem tutaj wiercić dodatkowych drutów. 80 cm do pierwszego drutu, następnie do drugiego 10 cm i teraz co 30 cm mamy rozłożone druty pomocnicze. Tutaj zawinięte, podkładkami zabezpieczone i przejdziemy na początek. O. Nie dokręcałem tutaj tak mocno, aby kiedy ten drut będzie pracował, będzie się przesuwał, żeby on się nie obcierał. Można go wyjąć, ale mam nadzieję, że te podkładki będą trzymały na tyle solidnie ten drut, aby nie wypadł. Dlatego zależało mi też na takich szerokich podkładkach.
Z jednej, z drugiej strony. Tutaj naprzemiennie śruba w jedną stronę, śruba w drugą stronę przy tym drucie nośnym. Miał być jeden drut nośny, ale w końcu położyłem dwa. No i te pary tych drutów pomocniczych. No i teraz tutaj dochodzimy do ściągaczy. Jeden ściągacz, drugi ściągacz. No i tutaj też kolejne pary. Znalazłem wcześniej takie śruby z oczkami. 4, więc postanowiłem je wykorzystać. Dokupiłem jeszcze dwie, aby te śruby z oczkami były przyporządkowane do drutów nośnych, a te już pozostałe druty pomocnicze są przymocowane tak do zwykłych śrubek. Proszę zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj od wewnątrz jedną podkładkę, następnie drut, druga podkładka, no i ściągnięte, ściśnięte. Tak wygląda nasza mini winnica. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym Wam pokazać. Proszę zobaczcie, jak te krzaki winogron szybko rosną. Jak te krzewy winorośli wyczuły, że jest tutaj drut i już się wpięły. Dopiero niecałe 24 godziny temu ten drut przypiąłem. I zobaczcie, już te wąsy oplotły ten drut. Krzew wyczuł, że jest możliwość wpięcia się, wykorzystania tego drutu. O, tutaj tak samo. Niecałe 24 godziny tego drutu jeszcze nie było, a już tutaj ładnie krzew się przyczepia do tego drutu. O, słuchajcie, ja tu mówię o 24 godzinach, a przecież 2,5-3 godziny temu ten drut dopiero rozciągałem. Już krzew wyczuł, że jest możliwość podparcia i już te wąsy w ciągu 3 godzin oplotły ten drucik. Natura wyczuwa, że jest możliwość wpięcia się. Krzew czuje, że jest to dla niego szansa i oplata. Pięknie. No, 3 godziny temu tego drutu jeszcze nie było. Czyli w ciągu 3 godzin on zdołał już się tutaj opleść. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Dziękuję za komentarze, subskrypcje. Dziękuję za oceny. To w czeluściach internetu pomaga w dzisiejszych czasach, aby propagować tego typu treści, które są na tym kanale, aby promować ten kanał i pokazywać, że można samemu własnoręcznie uprawiać warzywa, owoce. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się z ogrodniczym pozdrowieniem. Cześć!